Dzień dobry Państwu. Z tej strony Michał Kołtyś, warszawski inwestor. Jak widać, to mój pierwszy dzień zasłużonej emerytury rentierskiej, więc strój jest odpowiedni. Jak pamiętacie, a jak nie, to scrollujemy w dół i tam jest ten koszmarny remont. To jest to samo mieszkanie, które 3 tygodnie temu pokazywałem Wam z tym niesamowitym wykonawcą i pomyślałem, że zrobię follow-up jeden w nawiązaniu do tamtego odcinka. Pokażę Wam kilka takich rzeczy, które już zrobiliśmy. Mamy już tak naprawdę wszystkie zabudowy meblarskie. Gdybyście potrzebowali mebli, Warszawa i okolice, to mam świetnego stolarza. Handy Wood, już niedługo więcej Wam o tym opowiem, więc możecie zamówić te meble u nas. Więc cóż, mamy już zamontowany kominek, fajny, duży kominek. Ja lubię takie elementy, one tworzą świetny klimat. W ogóle mam takie przekonanie, że to będzie jedno z najpiękniejszych naszych mieszkań pod wynajem. Mamy już zamontowany telewizor. Zobaczcie, jak to magicznie wygląda na tej ścianie ze spieków. Rewelacja. Słuchajcie, taki sposób. Zawsze gubiłem te piloty w czasie remontów. Teraz je przyklejam na taśmę i wiem, że zawsze tutaj będą, tak? Czyli przez te wszystkie sprzątania, które tu jeszcze będą, nie zginą i nie trzeba będzie ich szukać. Tak naprawdę do skończenia tego to tak, nasz stolarz wejdzie, jest wtorek, wejdzie piątek, sobota, poprzykręca jeszcze fronty. Chodźcie do sypialni. Źle to zabrzmiało, nie? Ale w takim gronie możemy. Słuchajcie, tutaj też już mamy szafę taką garderobową. W związku z tym garderobową czy garderobianą? Misza, jak powinno być? Napiszcie pod spodem, czy garderobową, czy garderobianą. Chyba garderobianą. W każdym razie szafę mamy. Tutaj mamy tą szafę. Jeszcze nie ma klików, więc jej nie otworzę. To będzie montowane piątek, sobota. Tutaj staną meble, które już stoją, tylko będą złożone. W tym miejscu żyrandol i skończymy. Zobaczcie, jak pięknie te sztukaterie wyglądają. W ogóle to oświetlenie jest niesamowite. Wybieraliśmy właśnie żarówki. Napiszcie mi, które wyglądają lepiej, no bo niby te są mleczne, Ale tu wystaje ten kawałek biały i nie wygląda to fajnie. Te mi się bardziej podobają. Napiszcie w komentarzach pod spodem, czy te po prawej, czy te po lewej mleczne. Ja stawiam na te, ale cóż, vox populi, vox dei. Więc jak wybierzecie te po lewej, zamontujemy te po lewej, to w końcu Wam ma się podobać. Jako przedstawicielom przyszłych najemców tego mieszkania. Już w przyszłym tygodniu je wynajmujemy. No dobrze, tak jest tak dobrze, to po co? Oczywiście zamontowaliśmy przełączniki, wszystkie wyprowadziliśmy kable. Tutaj jest wspaniała rzecz. Pod całym tym, pod tymi wszystkimi płytkami jest ogrzewanie włącznie. Jesteśmy live. To działa, tylko jest na off i jakoś się robi on. O. Jest. O. Tak. Więc można sobie to podłączyć do aplikacji i można, żebyśmy mieli jasność, producent nie zapłacił mi kasy za to, że to pokazuję. Zapłaciłem za to, ale lubię ten gadżet. Można sobie ustawić temperaturę tutaj tego całego podgrzewania i tak rano wstajemy z tej sypialni i jest tak ciepło w stópki. Dla starszych osób, emerytów, tak jak ja, to ma znaczenie. Reumatyzm, te rzeczy. Dobrze, jak jest ciepło zimą w stópki. Więc tak, to zamontowaliśmy, sprawdziliśmy, że działa, to dużo. No i przejdźmy do łazienki. Mamy już trochę zaworków tutaj pomontowanych. Mamy radio, ja lubię to radio. O, eskę mamy, nie ma grzechu.
Zarezerwuj przelot na Martynikę w cenie od 3170.
Bałem się, że jakieś radio z Torunia mi się tu włączy i będzie wstyd. Bo słucham, tylko potem zmieniam na inne. No i tutaj słuchajcie, pod tym brodzikiem, Miszka, wiesz co, tej toalety nie pokazuj, tam brzydko to wygląda, brzydko, nie najlepiej, tak? Ale słuchajcie, tu jest odpływ liniowy, wyjdźmy stąd. No i tak jak mam taką potrzebę sprawdzania wszystkiego, a takie mieszkania to są jak moje dzieci. Więc sprawdzam wszystko. No to sobie odkręciłem wodę pod prysznicem i lubię zobaczyć, czy dobrze spływa, czy ten odpływ liniowy działa, więc ta woda polała się dobre 3-4 minuty, zalewając sąsiada pod spodem. Bo co się okazało? Bo okazało się, że ta wcześniejsza ekipa z łapanki pana Tomka, znaczy stronę mają świetną, specjalista wysokiej klasy na stronie internetowej, podłączyła odpływ od brodzika do nieczynnej, starej instalacji kanalizacyjnej, więc wszystko to, co ja wylałem z tej deszczownicy, wylądowało w łazience sąsiada pod spodem.
Na szczęście. I to zawsze sprawdzamy i Wy też sprawdzajcie. Każdy wykonawca musi mieć aktywne OC. Więc ten pan też to OC ma. Co prawda czekaliśmy 2 tygodnie na rzeczoznawcę z PZU, ale on już w ubiegły piątek był. No i sprawa jest w toku. No, ja mam nadzieję, że tak jak się to należy, mój sąsiad pod spodem będzie miał zrobioną łazienkę. I wiecie co? W sumie to mam pewien nawet rodzaj szacunku do tego poprzedniego wykonawcy, co mi tu tyle rzeczy spierdzielił. No bo tak klasycznie po polsku to powinien spierdolić i nie odbierać telefonów i tak dalej, a on jednak się poczuwa, zajmuje to wieki, ale mówi, że to on to podłączy u tego sąsiada, no bo inna opcja to jest rozkucie <laughs> wszystkiego. Czego jeszcze nie wiem, słuchajcie, mam tu zlew, mam zmywarkę, tam mam pralkę i za cholerę nie wiem, do czego oni to podłączyli. Mam nadzieję, że dobrze to pozgrzewali i że podłączyli już do istniejącego odpływu wody, taki, który naprawdę istnieje i ta woda nie wyląduje znowu u sąsiada. Ale no cóż, przekonamy się. Sun, bardzo sun, już niedługo. Tak, i to chyba taki największy fuck up, którego nie było na tamtym nagraniu. Nie da się tego sprawdzić. Znaczy, no, macie zabudowane. Przyznaję, że po pierwsze się nie da sprawdzić, po drugie, no nie wpadłbym na to, że można podłączyć kanalizację, odpływ spod brodzika do jakiejś nieistniejącej, nie sprawdziwszy rury kanalizacyjnej, która dawno temu była. W budynku została wymieniona kanalizacja na nową woda, kanalizacja. No i jakaś rura sobie została, często tak bywa. No, to się to sprawdza, tak? Czy jest to czynne, czy nie. No panowie nie sprawdzili, więc teraz mamy wyzwanie. Sąsiad będzie miał nową łazienkę, więc tyle w tym dobrego. Ja, żeby Wam przypomnieć, mamy dzisiaj 27 na obu zegarkach, 27 września, a powinienem to mieszkanie wynająć na samym początku lipca, więc jestem 3 miesiące wynajmu w plecy. Inny by się denerwował, ale na emeryturze tej rentierskiej czas płynie inaczej, wolniej, więc mam siłę spokoju. Poza tym pragnę przypomnieć, że jednak na te grubo ponad setkę realizacji, które zrobiliśmy, Zawsze coś się dzieje, ale taki fuck up jest pierwszy, więc pana Tomasza zapamiętam na długo. Mam nadzieję i wszystko zmierza w tą stronę i panie Tomku, to nie jest groźba, ja takich rzeczy nie robię, że jednak tak jak nam się te problemy, które zastaliśmy, których nie udało się zrealizować wykonawcy, to my to rozwiążemy tak jak rozwiązujemy teraz polubownie i gdzieś tam w sądach się nie będziemy potykać o drobiazgi. No cóż, nie wyszło, mam nadzieję, że chłop wyciągnął wnioski i kolejne realizacje dla innych osób będzie już robił solidniej, lepiej dobierając sobie swoich współpracowników, bo muszę też powiedzieć, że jak już potem weszli, to tu są takie rzeczy zrobione naprawdę fajnie, to znaczy ten sufit podwieszany tu jest dobrze zrobiony, no może poza tym elementem tutaj, gdzie już pęka. O, tu, w tym miejscu, Miszka, pokaż. O, tu zobacz. O, tu na górze już pęka. Nie wiem, może płyty nie były dobre, taśma do łączeń płyt jakoś się nie połączyła, czy jakieś inne rzeczy, ale słuchajcie, drobiazg, to się naprawi, będzie ładnie. A poza tym jest w porządku. No, martwiłem się, czy tutaj są głośniki sufitowe w tym miejscu. Grają niesamowicie. Zaprosiłbym Was na parapetówę, ale te mieszkania tak szybko wynajmują od nas obcokrajowcy, że nie zdążę jej potem uczynić. Więc już się martwiłem, że jak wytniemy tutaj te dziurki, to tych kabli od zasilania nie będzie, ale guess what, te kable tam były. A na emeryturze uczę się języków obcych, stąd te moje wstawki po angielsku, że ja niby tak umiem i że taki dobry jestem po angielsku, więc czasami będę po angielsku. <clears throat> Chyba że nauczę się jeszcze więcej po hiszpańsku, to będę po hiszpańsku, ale wracając do tego. Fajny temat, słuchajcie, na Bluetootha, więc można spiąć sobie telewizor, świetnie grają, iPhone'a. Jak tu wszedłem, to mój wykonawca It's my life. Tak, leciało na pełną tą, więc jego żywiołem są remonty, dokańczanie po partaczach i to fajnie działa. Naprawdę muszę tutaj z całego serca podziękować szefowej Handy Design, Pauli Stankowiak, za niesamowity projekt. My w ogóle mamy taki układ, w przeciwieństwie do innych inwestorów, że ja przekazuję Pauli mieszkanie i się nie wpierdalam. O której godzinie to leci? Oglądajcie po 22. I się nie wtrącam. I się nie wtrącam, a ona robi to, na co ma ochotę w budżecie, który ustaliliśmy. I jeszcze nigdy się nie pomyliłem. Moja emerytura rentierska nie byłaby możliwa, gdyby nie ona i gdyby nie te projekty, które dla mnie zrealizowała. Także jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Naprawdę, musiałbym być niespełna rozumu, żeby pomimo tego, ile już zrobiłem w nieruchomościach, sam się porywać na projektowanie mieszkań. Przecież ja się na tym nie znam. Ja się znam na zarabianiu pieniędzy, na inwestowaniu, a nie na projektach. Chociaż widziałem ich już wiele, to jednak niech to robią osoby, które mają taki zmysł artystyczny i naprawdę A przyciągnę tu jeszcze raz Miszę, więc pokażę Wam, jak już będzie gotowe i będziemy robić sesję, bo sobie zrobimy to. Przyjdę tu i pokażę Wam gotowy produkt, jakie smaczki fajne tutaj są zrobione. No bo teraz to jeszcze nic nie widać, więc umówimy się, Misza, na kieliszek jakiegoś czegoś dobrego. Tak, i Wam pokażę, więc naprawdę super ergonomicznie rozwiązane mieszkanie. To nie jest duże mieszkanie, to jest 40 metrów kwadratowych, ale dzięki temu, jak piękne już jest, chociaż jeszcze tego nie widać, no bo co w tym bałaganie? To i tak nie jest bałagan, uwierzcie mi. Ale naprawdę fajnie, zobaczcie, nie oszczędzamy. To jest potężny telewizor, jak znam Paulę, to 75 cali niewyjęte i gdzieś to chyba będzie na tym napisane. Nie, 65 cali telewizor, nówka sztuka, nieśmigana. Oczywiście Smart TV, mój najemca nie ma oglądać przez lornetkę 30 paru cali, tylko jak siądzie tutaj, to ma być wygoda, komfort i ma być przyjemnie. Wstópki przyjemnie, Netflix przyjemnie, kominek przyjemnie i za to klienci mi płacą, że się dobrze czują w moich nieruchomościach. Także podsumowując, to cóż, że 3 miesiące później, jakby czasami tak w życiu bywa, dopniemy to. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu pokażę Wam końcowy projekt. Niewiele nam zostało po 3 tygodniach naszej walki, żeby tutaj, bo to tak się wydaje, tutaj trochę, gdzieś tam trochę, wszystko zajmuje czas, ale będzie pięknie, czas jest bardzo dobry na wynajem, więc z punktu widzenia 10 lat wiele to nie zmienia. My się z panem Tomkiem rozliczymy, tak żeby wszystko było tak dobrze, jak na tym etapie. Dobrze być może, mam nadzieję, że szybko tam pod spodem. Panie Tomku, tego sąsiada, tak jak mi pan obiecał, do jutra, please, ja muszę mieć to podłączone. Pan Tomek zrobi i kolejny temacik wynajęty. Dzisiaj sprzedałem inną moją nieruchomość na takiego szybkiego flipa. A w ogóle, gdybyście chcieli te sekrety flipowania, najbliższy, wiem, że mnie pytacie, znaczy kilka osób mnie pytało, nie wszyscy, żeby nie było, że wszyscy mnie pytają, a tak odpowiadam. Parę osób mnie pytało. W styczniu, 21-22 stycznia 2023 roku jest kolejna piąta edycja, tym razem dwudniowa. Miałem trochę niedosyt, więc z jednego dnia zrobiłem 2 dni, drugi dzień to są warsztaty, case za case'em, przykład za przykładem i konkretna Twoja strategia, którą we dwóch, we dwoje wypracowujemy. No i fenomenalna rzecz. Uczestników, każdego uczestnika mojego szkolenia sekretów flipowania. Jest to szkolenie sobota, niedziela. W sobotę zabieram do mojej ulubionej greckiej restauracji w Warszawie i ja płacę za kolację, więc możesz pić i jeść ile chcesz a la carte. A co? Jak na emeryta przystało. Kochani, tyle na dzisiaj. Jeżeli lubicie oglądać te moje odcinki, a mnie to zawsze kręci, ja sobie tak rano wstaję, patrzę, ile tych łapek do góry. Cieszę się, że jest ponad 95% zawsze tych pozytywnych. Chyba że nagram takie tylko o szkoleniu, to wtedy tylko 78, reszta, Kołtyś coś znowu sprzedaje te szkolenia.
Stary, dzięki tym szkoleniom ludzie zarabiają bardzo dużo kasy. Więc te osoby, które oglądają, dzielą się na te, które już były na szkoleniach, te, które będą i te, które nie były, nie będą i nigdy niczego się nie nauczą, jeżeli chodzi o nieruchomości. Ja bym dał bardzo dużo. Te szkolenia są śmiesznie tanie, biorąc pod uwagę to, ile ta wiedza mnie kosztowała i ile ta wiedza przynosi kasy. Tyle na dzisiaj. Będę wdzięczny za łapkę z góry, jakiś komentarz. Pamiętajcie o tych żarówkach, to po lewej czy po prawej. Lewa to ta biała, taka mleczna, po prawej taka fajna, żarząca się te pręty. Rewelacja. Dziękuję kochani, to tyle. Cieszę się, że byliście ze mną w tym moim pierwszym pełnym dniu emeryta rentiera. Chciałem być rencisty. <laughs> Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Emeryta rentiera. Życie naprawdę zaczyna się po 40, więc warto powalczyć w latach 20. Dziękuję Wam bardzo.